W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.
Zobaczyłam odwrotną stronę medalika, literę M, a nad nią krzyż. Oto co nam wyjaśnia odwrotna strona medalu. Syn Boży, stawszy się człowiekiem, zbawia nas przez swą śmierć na krzyżu oraz przez swe zmartwychwstanie. Maryja zajmuje najbliższe miejsce przy swym Synu. Jest ona nieodłączna od Jezusa, którego nam daje i do którego nas prowadzi. Cierpiała razem z Nim dla nas. Maryjo, Matko Boża, wstawiaj się za nami.
Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.
O Maryjo, bez grzechu poczęta, módl się za nami, którzy się do Ciebie uciekamy.